Liczebniki od stu do tysiąca. Najpierw powtórka. Liczebniki od jednego do dziesięciu. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. jeden, sto, dwa, dwieście, trzy, trzysta, cztery, czterysta, pięć, pięćset, sześć, sześćset, siedem, siedemset, osiem, osiemset, dziewięć, dziewięćset, dziesięć, tysiąc. sto dwadzieścia, sto dwadzieścia złotych. Powtórka. jeden złoty, dwa złote, trzy złote, cztery złote, pięć złotych, sześć złotych, siedem złotych i tak dalej. sto dwadzieścia jeden złotych, sto dwadzieścia dwa złote, sto dwadzieścia trzy złote, sto dwadzieścia cztery złote, sto dwadzieścia pięć złotych, sto dwadzieścia złotych, sto dwadzieścia jeden złotych, sto dwadzieścia dwa złote, sto dwadzieścia trzy złote, sto dwadzieścia cztery złote, sto dwadzieścia pięć złotych, sto dwadzieścia sześć złotych, sto dwadzieścia siedem złotych. Ile to kosztuje? pięćset dwadzieścia złotych. Ile to kosztuje? sześćset dwadzieścia dwa złote. I to wszystko na dzisiaj. Do zobaczenia.